No nie wiem, czy jest jakiś patent, ale no, na, na szczęście wygrywamy z Oświęcimiem. Ale też nie tak, że, że, że łatwo. Dwa mecze chyba były jedną bramką zakończone, także mamy szczęście z Oświęcimiem.
Word you say, I'm talking loud, not saying much.
Już na rozgrzewce troszeczkę iskrzyło, ale postawiliśmy się i chyba o to w tym wszystkim chodzi, żeby się nie dać.
Shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose.
Zapraszamy do licytacji koszulek G K S-u i reprezentacji Polski.
Far away, you shoot me down.
W poprzednim spotkaniu króla strzelców sezonu regularnego. Teraz Galant, szansa Galanta i bramka! jeden do zera!
Ale przerywają Tyszanie na niebieskiej, teraz Galant, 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 gol!
Oj, błąd Tomasz.
No i Bizub wyjeżdża, Paweł Bizub, pusta bramka, coż teraz się stało?
Oj.
Gol!
Cut me down, but it's you who have further to fall. Ghost town, haunted love.
I znowu, i znowu zamieszanie. Tym razem Galant
Raise your voice.
chyba
Sticks and stones may break my bones. Talking loud, I'm bulletproof, nothing to lose.
sprowokowany na
Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away.
Ja myślę, że wybiorę Radka Galanta. Nienaganny środkowy, czołowy w drużynie. Świetny przegląd pola. Jeszcze jeden zwód, omija jednego, drugiego i jest strzał i gol. Dziękuję. No, walka. Dawaj. Dawaj, dawaj.
Zwycięstwo jest!